Nie ukrywam, że jest dla mnie ogromnym zaszczytem, by po raz pierwszy w życiu przybyć do tego ciekawego, bogatego w kulturę państwa i narodu kanadyjskiego, którego wspaniałą cząstką, jeśli nie perłą, jest nasza Polonia kanadyjska w reprezentantach państwa. Także bardzo się cieszę i dziękuję Bogu za dar tego spotkania, i które kontynuuje już bardzo intensywny mój pobyt, choć jestem bardzo krótko tutaj w Kanadzie, ale już w Montrealu z naszymi rodakami mieliśmy bardzo długie debaty i bardzo się cieszę i też życzę już Państwu na początku tego spotkania przede wszystkim wielkiego błogosławieństwa Boga w życiu, w pracy, w realizacji własnego, wielkiego, wspaniałego człowieczeństwa i żeby po prostu ta ziemia stała się takim ostatecznie przedsmakiem naszego wiecznego bytowania, bo to jest cel ludzkiej egzystencji. Jeśli wolno mi tylko właśnie dopowiedzieć, ponieważ pan doktor Garlicki prosił mnie, żeby coś dopowiedzieć od siebie do tych słów wstępnych, za które bardzo serdecznie dziękuję. Mianowicie ja jestem z pasją i posiadam pasję życia jako człowiek, pasję bycia kapłanem, na co nie zasłużyłem, i pasję bycia filozofem. To najkrócej może zdefiniować moje życie. I dlatego też właśnie też z pasją przybywam tutaj do Kanady. Właśnie jak pan Krzysztof Lipiński zadzwonił do mnie pewnego wieczoru chyba i zapytał, czy byłbym gotowy do przybycia do państwa tutaj też, do Ottawy, już w czerwcu, to właśnie bardzo się uradowałem tą propozycją, ale jednocześnie ten czerwcowy termin dla mnie jako dziekana, który nie ma prodziekana na wydziale, jest bardzo trudny w czerwcu, bo wtedy kończy się rok akademicki, dlatego przełożyliśmy ten termin na wrzesień, bo wtedy jest troszeczkę więcej możliwości czasowych i można ustawić tak rok akademicki, żeby być przygotowanym i jednocześnie niczego ze świętych obowiązków uniwersyteckich nie zaniedbać.
Właśnie także też tutaj w tym miejscu chciałbym panu Krzysztofowi Lipińskiemu podziękować, jak też i Polskiemu Instytutowi właśnie naukowemu tutaj w Ottawie, oddział w Ottawie, wszystkim Państwu, a także wszystkim Państwu, którzy nie jesteście członkami tegoż instytutu, ale przybyliście w ten uroczy wieczór, żeby pochylić się nad ważnym zagadnieniem dotykającym chyba dzisiejszą ludzkość w bardzo istotnym punkcie. Rozpocznę słowami Seneki, filozofa stoickiego, by zaraz na początku wskazać na racje, dla których przy analizowaniu problematyki bezpieczeństwa pojawia się także stanowisko filozoficzne. Filozofia nie jest sztuczką dla ludu, ani dziełem przeznaczonym na pokaz. Nie polega na słowach, ale na czynach. Nie uprawia się jej dla rozrywki i zabicia czasu, czy też dla rozproszenia próżniaczej nudy. Filozofia kształtuje i tworzy duszę, zarządza naszym życiem, kieruje działaniem, wskazuje, co robić i czego zaniechać. Dzierży ster i wytycza trasę żeglarzom miotanymi falami. Bez niej nikt nie może żyć ani bezpiecznie, ani beztrosko. W każdej godzinie zdarza się niezliczona ilość przypadków, w których musi się u niej szukać porady. Człowiek jako osoba, czyli istota rozumna i wolna, posiada nie tylko wewnętrzne pragnienie, lecz co więcej prawo do bezpieczeństwa własnego bytu, bowiem to prawo zabezpiecza jego osobową bytowość duchowo-materialną oraz gwarantuje mu przestrzeń umożliwiającą jego wieloraki rozwój. Z drugiej strony, doświadczenie braku bezpieczeństwa wskutek istnienia słabości, a nawet zła moralnego w samym człowieku, czy też zła metafizycznego w postaci raz po raz następujących po sobie katastrof przyrody i kosmosu, jest zjawiskiem zbyt częstym, by nie mieć żadnych obaw o siebie, drugiego i przyszłość ludzkości. Ksiądz biskup Wielgus jako filozof zauważył jeszcze w roku 1992 w odniesieniu do bezpieczeństwa narodu polskiego, że wielu ludzi uległo dezorientacji, ludzi nie mogących często podołać wyzwaniom, jakie niesie nowa rzeczywistość.
Przerażonych bezrobociem, falą przestępstw, ubóstwem, niepewną przyszłością. Umysły ich i serca poddane dziś zostały atakowi najróżniejszych, często całkiem sprzecznych ze sobą opinii, poglądów, postaw i ideologii. W tej sytuacji społeczeństwo traci poczucie bezpieczeństwa i pewności siebie. Czuje się jak załoga okrętu płynącego we mgle po wzburzonym morzu. Jak załoga pragnąca ponad wszystko, aby wreszcie ukazały się gwiazdy, które będą drogowskazem, które wskażą kierunek ocalenia. Jakie są zatem w sensie filozoficznym wymiary historyczno-systematyczne tego zagadnienia? Najpierw pragnę naszkicować historyczne rozumienie pojęcia bezpieczeństwa. Etymologicznym odpowiednikiem polskiego słowa bezpieczeństwo jest łacińskie securitas. Se jako bez i kura, troska, czyli a więc bez obawy, bez troski, spokojny, wesoły, pogodny, pewny, bezpieczny. Słownik języka polskiego Lindego przypomina następujące fragmenty z literatury ukazujące różne znaczenia tego słowa. Kto kogo miłuje, o tego pieczę i staranie ma. Nie trzeba spać i w jawnej rzeczy, i Bóg nie dźwignie, kto się sam nie ma na pieczy. Strzeżonego Pan Bóg strzeże. Dobry gospodarz o tym ma pieczę, iżby bydło jego dobrą paszę miało. O duszy grzesznej sam Bóg pieczą ima. U Boga nie masz pieczy na żadnego, albowiem nie masz na pieczy różności person ludzkich. Było na pieczy u króla, żeby przybawienie Inflant ku pożytkowi Rzeczpospolitej przyszło. Julus Mały nad laty męską pieczą i rozumem stały. Bezpieczeństwo oznacza wolność od bólu i złego samopoczucia jako warunek szczęśliwego życia. Podobnie zdefiniował bezpieczeństwo Cyceron, gdy pisał, że bezpieczeństwem nazywam nieobecność troski, w czym istnieje życie szczęśliwe. W pierwszym wieku przed Chrystusem bycie bezpiecznym oznaczało ataraksja, czyli byciem niewzruszonym. Natomiast w I wieku po Chrystusie włączono to pojęcie do obszaru polityki Pax Romana. Cesarz August nakazał nawet wybić monetę z kobietą symbolizującą stan stałego bezpieczeństwa publicznego i prywatnego życia w państwie rzymskim. A więc pojęcie bezpieczeństwa nie dotyczy, jak przed cesarzem Augustem, tylko subiektywnej płaszczyzny ludzkiej egzystencji, lecz także jego obiektywnej wartości. Epikurejskie znaczenie miało także charakter negatywny w sensie nieuważnej, lekkomyślnej beztroski, czy też zaniedbania lub obojętności, co miało negatywne skutki. Chrześcijańskie myślenie katolickie zdecydowanie zdystansowało się wobec tego i nazwało ten z moralnego punktu widzenia negatywny stan ludzkiego ducha acedia. Natomiast umocniło pozytywne znaczenie bezpieczeństwa securitas. Na przykład święty Augustyn twierdzi, że świadomość istnienia dobrego Boga sprawia, że człowiek czuje się bezpieczny. Naturalną powinna być postawa zaufania i prośby człowieka stojącego w obliczu niebezpieczeństw życia wobec tego Boga, który zawsze pozostaje wierny. Fidelis est Deus. O wiele wcześniej filozof franciszkański z Oksfordu, Jan Duns Szkot, określił podwójny rodzaj securitas i połączył je z dobrem. Albo dotyczy ono pewnego oczekiwania zdobycia dobra w przyszłości, albo oczekiwanego posiadania zdobytego dobra. Baruch de Spinoza sądzi, że bezpieczeństwo jest radością wypływającą z idei przyszłej lub minionej rzeczy, przy której przyczyna jest zniesiona do wątpliwości. To znaczy według de Spinozy bezpieczeństwo nigdy nie istnieje bez niepewności i wątpliwości. Podobnie jak według niego nie istnieje żadna nadzieja bez strachu. Monteskiusz w swoim dziele o duchu praw pisze tak. W rzeczach, które mącą spokój lub bezpieczeństwo państwa, ukryte postępki podpadają ludzkiej sprawiedliwości. Co więcej, wśród czterech rodzajów zbrodni Monteskiusz wyróżnia dwa, które zagrażają spokojowi i bezpieczeństwu, na które powinny być naturalnie nałożone odpowiednie kary, wypływające z natury każdego rodzaju zbrodni.
Jean-Jacques Rousseau natomiast stwierdza, że każdy człowiek ma prawo wystawić własne życie na niebezpieczeństwo, aby je ocalić. Według niego istotą i najważniejszym celem umowy społecznej jest zachowanie zawierających umowę przy życiu, ale jeżeli ktoś chce tego celu, musi chcieć także środków prowadzących do niego, które jednak nie pozwalają się rozdzielić od pewnych niebezpieczeństw, a nawet i strat. Stąd wynika, że jeżeli ktoś chce zachować własne życie na niekorzyść innych, ten musi je poświęcić dla nich, jeżeli będzie to potrzebne. Innymi słowy, to nie obywatel decyduje o przyjęciu lub nieprzyjęciu zagrożenia. Jeżeli prawo tego chce, żeby on je przyjął, to musi je przyjąć. Albo jeżeli władca powie do niego, dla państwa jest czymś niedopuszczalnym, że ty umrzesz, to on musi umrzeć. Dlaczego? Ponieważ on żył do tej pory w bezpieczeństwie tylko pod tym warunkiem, że inni byli gotowi umrzeć za niego i jego bezpieczeństwo. Teraz przyszła kolej na niego. A ponadto Rousseau myśli tak, że jego życie jest nie tylko podarunkiem natury, lecz także podarunkiem uwarunkowanym przez państwo. Jeśli państwo powie, że teraz jest dobro wspólne w niebezpieczeństwie, to wtedy obywatel danego państwa powinien z natury rzeczy być gotowym do jego obrony, nawet za cenę najwyższą.